Kamilo, Emilu, popatrzcie sobie w oczy. Patrzcie i patrzcie. Patrzysz na mnie, a ja na ciebie. Przyjście razem do tego kościoła, aby wspólnie podjąć decyzję. Razem. Decyzję taką, aby zostać mężem i żoną.
Everybody's walking toward the tightrope on a place in a foreign world. Tidal waves and broken like a starlet.
Pierwszym bardzo ważnym słowem podczas dzisiejszej Eucharystii, które wy wypowiecie wobec nas wszystkich, jest: ślubuję Ci miłość.
I am drunk, but I'm made for her. I was made to fall in love with you.
Weźcie, nie płaczcie.
Niech was Bóg błogosławi i Matka Boża niech ma was w opiece.
I was made to fall in love with you. I was made
W tym momencie, w tym miejscu ożywia się serce.
to fall in love with you.
I te serce Kamila chce dać Emilowi, a Emil chce dać Kamili.
I was made
Człowieka z takim sercem chce się kochać.
to fall in love with you.
Taka miłość o nic nie pyta. Ona po prostu jest.
I was made
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela.
to fall in love with you.
Małżeństwo przez was zawarte. Ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
I was made.
Żeby to życie było długie, żeby to życie było przepełnione miłością, wzajemnym zrozumieniem, wsparciem i żeby też potrafili sobie wybaczyć, bo pewnie w życiu różne się rzeczy mogą zdarzyć. Nie wtrącaj się, <laughs> żeby byli dla siebie przyjaciółmi.